Witam! Jestem Mister Grzechuta, a to jest kolejny odcinek z serii Portal 2. Kolejny odcinek, kolejne testy. Mm. Lecimy dalej. Mm, też dawno w Portale nie grałem. Miałem tylko, Znaczy, teraz mam tylko ochotę właśnie, żeby coś nagrać, dlatego znowu się spotykamy. Mm. Dobra, tu mamy jakiś taśmociąg z popsutymi wyżyczkami. I z innymi jakimiś rzeczami Podejrzewam, że skoro tu jest biała ściana, to pewnie musimy rzucić ten portal na nią. Dobra możemy podnieść rzeczki? Nie. Szkoda. Chociaż. Chyba źle przycisk wciskałem. Dobra, chodźmy tutaj. Skoro można. Okej. Okay. O, tam miga.

Nie, nie, nie. Myślałem, że spadnie. O kurde, będę musiał ją zniszczyć. Albo nie, zostawię ją tak. Niech stoi, a ja sobie pójdę. No, niech ma. O! Eee, jakieś pomieszczenie testowanie wyżyczek. Fajne. O! Popsuta! <laughs> Fajne! Dałem z siebie wszystko, więcej wymagać nie można. E o! Tam jest jakaś biała ściana. Mm. Okej... Okay. O, oh, no, chyba... Tutaj rzucić portal i mam do niego wejść? Nie źle, ała, ała, to zrobiłem ja mam teraz tam wrócić? Nie dobrze, mam tak zrobić, ok. Ymm... No i idziemy dalej. A te wieżyczki zepsute są śmieszne. Takie rzeczy bez sensu gadają. Rzeczka! E! Mogę złapać! Fajnie! Dajcie jakąś. Haj! Ha! Złapałem! Trenerzy, dopuść mnie do gry. Wytli? Aha, tutaj. Response. Almost there. -da! Only the turret control centre. Thank you very much. See that scanner out there, right? Template. It's deciding which turrets to keep and which to toss, and it's using that master turret there as a template. Now, if, if we pull out the template turret, mm -hmm. it'll shut down the whole production line. Right. Um, hmm, I'm going to have to hack the door so that we can get at it. Technical. Um, mm -hmm. You'll need to turn around while I do response. Chciałbyś, jeśli nie odwrócę. Dobra. Wybił szyby. Olor. Oh Okej. Ok. E, mam ją podnieść? Więc załatwić sprawę. Mogę um, może to mam podłożyć? O właśnie! Dobra. Um, dalej? Otworzysz te drzwi prawdopodobnie. Um. Aha. Was there any sort of announcement before it opened? Like, like a buzzer or an alarm of some kind? Or like a hacker alert? I don't know. Fair enough, the important thing is it's opened. It. just mention in the future. Cough or something. Oh, Alright, now, she can't use her turrets, so let's go and take care of that neurotoxin generator as well. Some weird room. Bring your daughter to work day. That did not end well. And 40 potato batters. Ah, to są takie te. I mean, I realize they're children, but still. Um, projekty czy jak to tam nazwać? Potato power, moc ziemniaka. Veggie voltage. Um, nie wiem co to jest. Hmm. jaki zegarek czy budzik? Napędzany, znaczy zasilany ziemniakiem? Potato Potato not Alemon. Batera ziemniakowa, coś tam. Ziemniak kontra cytryna. O, wulkan. Well, you know, at least it's not a potato, battery, I'll give it that, but it's not terrifically original, is it? You know what I mean? Like, exactly primary research, even within the child sciences. I'm guessing this wasn't one of the sciences. So you know, I don't want to be snobby, but let's be honest, it's got, it's got manual labor written all over it, hasn't it? i not saying they're not as good as the professionals, you know, they're just just—they're just a lot dumber. Mm-hmm. Portal? Czy co? Anything is possible. Nie wiem. Wow, co to jest? To jest wielki kartofel, czy co? Wata fuck. To wgląda jak serce tego. LOL, dobra, idziemy stąd, też ja się zaczynam bać. Co my tu Trzymaj mamy dalej? Tu mam iść? Chyba nie ma inny drugi. Uj, jak to zasuwa, no, poczekaj na mnie. <grym> się tym, nie, nie to <grym> no. nie było czytania. O no, właśnie, jest czytanie fajnie, wykrękałem, lecimy dalej, jakieś testy może cokolwiek

Nie, tam trzeba będzie portal rzucić, bo skoro tu laser idzie... Mm, tak. I tutaj. I odcinam neuro ten, dojście neurotoksyny. Nadal spada. Ale tu jak portal wyglądało, widzieliście? Taki pomarańczowy portal. Nieźle. Oh fuck, oh fuck. trzęsienie się To nie jest dobry znak. Nie, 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 ja się schowam w kąt. Nic mi się nie stanie. Nie. Nic nie słyszę, nic się nie dzieje. Kurde, coraz mocniej. W sensie, oh fuck. Eee, coś nas ściągnęło. Okej. Okay. Woah, lecimy rurą. To same jak kuby albo inne takie. Różne te. O, oh, właśnie tam jest przed Witlim fajny. Jakiś... Uii.

No to pięknie. No to klops. Mm. Okej. Okay. Co my tu mamy i pytanie, gdzie jest Whitley? Go wcięło gdzieś. O tam się coś świeci. Mogę tam rzucić portal? Mogę jakieś drzwi ale zamknięte chyba zobaczmy no nie otwierają się dobra idziemy tu o fuck o fuck o shit o oh, fuck, o oh, shit, o oh, shit. O oh, kurde. Nie jest dobrze. Nie, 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 nie. Nie jest dobrze. Kurde. O oh, kurde. O fuck. O fuck. Nie mogę tu nigdzie portal rzucić? O fuck. Shit, shit.

Znaczy, Gladys jest głównym rdzeniem, a zmiana rdzenia będzie na Whitleya, czyli Whitley będzie rdzeniem zastępczym. Mam przycisk wcisnąć. Nie, um. o tym.

Trudno think of that. will believe me it will. Are you just saying that, or is it really going to hurt? You're just saying that, aren't you? You're just No, you're not, you are, it is going to hurt me. Exactly how painful are we talking about? Oh fuck. Oh fuck. No. going on? Eh.

Wow, this is cool! And check this out. Wow! This is a genius now. It's not just a software that is not correct. I don't even know what Por I, just said. Favor. I can find. Out? Oh, sorry, I know the lift, yes, sorry, you forget. This body is amazing, seriously. I can't go over how small you are, but I'm huge! Hahaha! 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 Hahaha!

Whitley debil, Whitley, debil, Whitley, debil... Dali ty jesteś, Whitley. Ej no, ej, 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 co robisz? Uważaj! Chyba nie Tak, Whitley jest debilem. Tyle wam powiem.

I think it's a generation working together with the express purpose of building the dumbest moron who ever lived. And you just put him in charge of the entire facility. Good. The skies are not actually bottomless. Do you think maybe you could unstrap one of those long fall of yours and shove me into it? Just remember to land on one foot. O, oh, fak. Mm. Ok. Dobra. Na tym chyba skończę ten odcinek. Bo nie wiem, ile już trwa. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapkę w górę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i cześć.